Dzień dobry. Gościem MedExpressu jest dziś pan dr Michał Sutkowski, prezes Warszawskich Lekarzy Rodzinnych Kolegium Lekarzy Rodzinnych w Polsce oraz prodziekan Wydziału Medycznego do Spraw Rozwoju na Uczelni Łazarskiego. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry wszystkim państwu.
Ministerstwo Zdrowia wydało rozporządzenie, na mocy którego nałożyło obowiązek dla lekarzy POZ-u badania pacjentów powyżej 60 roku życia w ciągu 48 godzin od momentu rozpoczęcia izolacji domowej. Jak pana zdaniem ta decyzja Ministerstwa Zdrowia wpłynie na pracę organizacji przychodni POZ-u?
No chcę przede wszystkim powiedzieć, że my zawsze byliśmy na pierwszej linii frontu i leczyliśmy pacjentów z COVID-19 na tyle, na ile możemy i na tyle, na ile spełniamy określone wymogi. Wymogi reżimu sanitarnego, wymogi kubaturowe przychodni, wymogi dotyczące prawa. To jedna uwaga. Druga uwaga to taka, że ogólna może, jeszcze na razie ogólna. Druga uwaga to taka, że oczywiście jesteśmy jako organizacja, ale myślę jako wszystkie organizacje lekarzy rodzinnych, jako wszyscy lekarze w podstawowej opiece zdrowotnej zdziwieni faktem, że administracyjnie steruje się medycyną. Co innego sterowanie medycyną, a co innego sterowanie samą strategią walki z COVID-19. Co do strategii, jest to niewątpliwie kompetencja urzędników, a ministra zdrowia, prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia. Natomiast jeśli chodzi o medycynę, mamy przekonanie graniczące z pewnością, że należy ją zostawić profesjonalistom medycznym i nie dokreślać takich rzeczy, które nie tylko będą trudne do wykonania, ale które czasem z logiką sytuacji medycznych nie mają wiele wspólnego. Chcę powiedzieć, że podchodzimy do tego z odpowiedzialnością, do walki z COVID-em z odpowiedzialnością i każdy odpowiedzialny lekarz, jeśli takich nie ma, jeżeli źle pracują, no to oczywiście trzeba to starać się udowodnić. Na takiej zasadzie to funkcjonuje i tak powinno funkcjonować wszędzie, w pełnym obrocie prawnym i formalnym, ale nie tylko oczywiście, w takim faktycznym dla dobra pacjentów. Mamy wrażenie nieodparte, że rozumiejąc intencje ministra, zwracamy uwagę, że są szczegółowe rozwiązania, które powodują, że jest to zadanie niezwykle trudne.
Po pierwsze, jeżeli mogę kontynuować, to powiem tak. Może na przykładzie. Jest 62-letni pacjent, który nie życzy sobie wizyty lekarza rodzinnego, nie życzy sobie również wizyty w przychodni, który czuje się doskonale, i 58-letni mężczyzna, który ma nadwagę albo otyłość, cukrzycę, nadciśnienie w ciężkim stanie, w średnio ciężkim albo już ciężkim stanie. Mamy ograniczone możliwości czasowe, ograniczone możliwości kadrowe. Pracujemy ponad miarę. Zawsze tak pracowaliśmy lekarze rodzinni i nie tylko rodzinni, wszyscy lekarze i medycy w Polsce. Do kogo w związku z ograniczonymi możliwościami czasowymi, kadrowymi w takiej sytuacji mam jechać? Do tego, do którego nakazuje mi prawo, czy do tego, do którego powinienem jechać, bo taki jest nakaz medyczny, nakaz chwili. Jaką mam decyzję podjąć? Zostawię to pytanie, zawieszę to pytanie, ażebyśmy sobie wszyscy odpowiedzieli, przy jakich sytuacjach staje lekarz. Kolejna sprawa. Placówki podstawowej opieki zdrowotnej nie są dostosowane do stricte, powtarzam, masowego badania pacjentów w warunkach pandemii. Tym bardziej wizyty domowe, jakiekolwiek by nie były, w warunkach praktyk prywatnych mających kontrakt z funduszem i praktyk publicznych mających kontrakt z funduszem poza dużymi, dużymi, bardzo dużymi w dużych miastach może, będącymi placówkami, nie mają ani transportu sanitarnego, bo nie muszą mieć, wystarczy im transport praktyki, ani zaplecza dotyczącego logistyki sanitarnej, reżimu sanitarnego, typu śluzy na oddziałach chirurgicznych, oczywiście w cudzysłowie. Nie mają też pomieszczeń specjalnie dedykowanych takim pacjentom oraz personelowi, który styka się w tych miejscach. Bardzo, bardzo często dochodzi do sytuacji, w których te problemy techniczne, które są bardzo różne, bardzo różne na każdym etapie, każda funkcjonująca placówka spełnia normy sanepidu, więc nie jest tak, że to jest szałas w lesie, tylko to jest placówka, która spełnia wysokie normy sanepidu, ale nie jest przystosowana do warunków pandemicznych i do badania masowego pacjentów pandemicznych. W związku z tym dla dobra tych pacjentów należałoby jechać do domu. Tylko pytanie, co jeżeli nie ma na przykład taka placówka transportu dedykowanego do takich działań, jak mają niektóre zespoły ratownictwa medycznego, nazwijmy je po przecinku covidowe.
Otóż, proszę Państwa, dochodzi wobec tego do takiej sytuacji, kiedy przebieramy się na podwórku przychodni albo na klatce schodowej w kombinezony, albo jak słusznie tutaj jeden z moich kolegów zauważył, na trawniku przed blokiem. No czy tak ma wyglądać systemowe, strategiczne działanie w walce z pandemią? Oczywiście jesteśmy dalej do dyspozycji pacjentów. Rozumiemy też potrzeby pacjentów starszych, którzy chorują na COVID-19. Broni się sytuacja jeszcze na tyle, że takich pacjentów nie jest wielu, ale gdybyśmy stanęli przed tego typu dylematami, jak na tym moim przykładzie, co byście Państwo zrobili w takiej sytuacji? Do kogo byście Państwo pojechali? No, trzeba postępować jako lekarz. Jak lekarz, a niekoniecznie jak urzędnik. Z całym szacunkiem zresztą dla urzędu. Z całym szacunkiem dla urzędu. I tak można by było snuć oczywiście tą opowieść o podstawowej opiece zdrowotnej, ale jeszcze jedno. Mówimy o długu zdrowotnym, o pacjentach, którzy chcą się dostać. Rozdział w takich przychodniach jest nieprawdopodobnie trudny. Rozdział czasowy, rozdział pacjentów, rozdział między pacjentami podejrzanymi o COVID, pacjentami covidowymi, pacjentami, do których należy jechać z powodów niecovidowych i należy jechać z powodów covidowych. Mamy też cały czas do wykonania wszystkie inne zadania, które mamy wykonywać. Szczepienia, szczepienia covidowe, niecovidowe, obowiązkowe, jest to obowiązek POZ-u. Musimy leczyć pacjentów przewlekle chorych, musimy zmniejszać dług zdrowotny, musimy na to wszystko znaleźć czas. Dostajemy od pana ministra instrukcję, że możemy badać po godzinie 18. My rozumiemy, my często badamy po 18. Badamy po 18, przyjeżdżamy do pracy za wcześniej, wychodzimy później. To wszystko się dzieje, tak się dzieje rzeczywiście, proszę Państwa. Ale nie może to być systemowe. Nie może być to systemowe, bo to nie jest do końca strategiczne. To nie jest jak gdyby strategia w walce z koronawirusem.
Wobec tej decyzji sprzeciwia się wiele środowisk lekarskich i to, co pan wspomniał, to nie ustawa ani żadne regulacje prawne mają decydować o tym, czy należy pacjenta zbadać jedynie jego stan kliniczny i o tym lekarze doskonale wiedzą i z tego się wywiążą jak najlepiej i to wiemy. Miejmy nadzieję, że tutaj znajdziemy jakieś dobre rozwiązanie i znajdzie się, jakby połączymy znajdziemy rozwiązanie, aby zaopiekować się pacjentami zarówno covidowymi, jak i niecovidowymi,
No właśnie.
bo to jest ten problem, że te nowe obowiązki, które nakłada Ministerstwo Zdrowia na lekarzy, to jest czas zabrany pacjentom niekowidowym i tutaj jakiś złoty środek należałoby znaleźć, natomiast bardzo dziękujemy za to, za Państwa pracę i za to, że lekarze mimo wszystko są na tej pierwszej linii frontu i robią co tylko mogą najlepiej, aby pomóc pacjentom.
Ja bardzo dziękuję, że pani redaktor to dostrzega i dziękuję, że pani mnie na moje ręce składa tutaj środowisku podziękowania i my też odwzajemniamy środowisku dziennikarzy, w tym dziennikarzy medycznych, że w sposób właściwy, profesjonalny mówią o pandemii i o tych problemach. Jeszcze raz powtórzę, my rozumiemy intencje, które leżą u podstaw tego. My się z tymi intencjami ochrony, obrony pacjentów, tych najsłabszych, utożsamiamy. My nie unikamy odpowiedzialności za decyzje podjęte, do którego jechać pacjenta, ale też prosimy o zaufanie, bo zaufanie dla lekarzy rodzinnych, dla profesjonalistów medycznych jest niezwykle ważne. Ja rozumiem, że zasada ograniczonego zaufania musi towarzyszyć w niektórych podejmowanych decyzjach, ale jeżeli byśmy mieli dużo więcej wolności, jeszcze raz powtórzę, w decyzjach, dużo więcej byśmy mieli też czasu na to, żeby zorganizować dobrze praktyki, w tym praktyki lekarza rodzinnego. Zresztą dotyczy to całego systemu. Tylko w dialogu, powtarzam, w dialogu ze środowiskiem możemy coś takiego dookreślić. I to nie dlatego, że chcemy demonstrować siłę wobec pana ministra, ale chcemy demonstrować siłę argumentów, jakie mamy i zawsze jesteśmy jako Kolegium Lekarzy Rodzinnych, jako inne organizacje lekarzy rodzinnych, Porozumienie Pracodawców Ochrony Zdrowia, Porozumienie Zielonogórskie i szereg innych towarzystw naukowych związanych z medycyną czy z medycyną rodzinną, jesteśmy, czy z podstawową opieką zdrowotną, mówiąc szerzej, jesteśmy do dyspozycji, bo w tym dialogu możemy dużo więcej opracować. Mamy wrażenie, że podpowiedzieć moglibyśmy bardzo wiele różnego rodzaju algorytmów dotyczących postępowania ministerstwa, dotyczących postępowania z pacjentem covidowym i niekowidowym na różnego rodzaju szczeblach.
A zatem ta regulacja mówi ni mniej, ni więcej o tym, że nie ma tutaj sytuacji, w której powstałaby ona w oparciu o dialog i prawdziwy, taki do końca dialog ze środowiskiem lekarzy rodzinnych. Apelujemy o to zawsze, czekamy na zmianę, natomiast póki co funkcjonujemy w takiej rzeczywistości prawnej, która została zapowiedziana przez pana ministra.
Panie doktorze, bardzo dziękuję za rozmowę, za te słowa. Bardzo dziękuję. Dziękuję za uwagę Państwu. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.